Byłem wcześniej w innym miejscu, farmiłem trochę drewna i granitu. I tak nie wiem, gdzie to się podziało, chyba mi cofnęło postęp, ale w tym miejscu akurat się zrespiłem. Ale na szczęście miałem rzeczy na przystanek autobusowy, więc nie musiałem pędzić do najbliższego, bo był dość daleko, tylko sobie go postawiłem właśnie. I przystanek cztery o nazwie losowy przystanek to jest przystanek, na którym nic nie ma. Wszystko tam jest skoszone. Nic tam nie ma, więc on się nazywa losowy przystanek celowo, bo nic tam nie ma. Siemaneczko widzowie, z tej strony Ulicmajster, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Fortnite'a. Dzisiaj ze mną jest Strojny Korek.
Widzę.
I dzisiaj w końcu idziemy na upragniony biom burzowy. I w końcu tu idziemy. W końcu idziemy na bu- biom burzowy. W końcu podejmujemy największe ryzyko w naszym życiu, jeśli chodzi o LEGO Fortnite. Tak więc wchodzimy i dzisiejszym celem będzie wejście do burzowej jaskini. Zabijmy sobie tego stworka na początek. Myślę, że to będzie taki dobry początek, nie? Tylko uważaj, musisz bardzo dużo movementować przed tymi atakami tych stworów.
A ten co trzydzieści sekund mi się będzie wywalać to?
Tak, yy, musisz co jakiś, yy, co te trzydzieści sekund musisz zjeść sobie to jedzenie. Yy, to, co ja ci da, to, co ja ci dałem, ale musisz jeść, jak będzie dziesięć sekund do końca.
Nie starczy mi.
Końca.
No to ja zginąłem.
To ja cię podniosę zaraz.
Co jest?
Gdzie jesteś? I co jest?
Y. Gdzie ty jesteś?
Ty, co jest? A, czyli to tak działa.
Nie mogę.
Dobra, no to wszystko już wiemy. Chwilę jeszcze pochodziliśmy, żeby rozeznać się w tym biomie i polecieliśmy do burzowej wioski. Wioski, która fabularnie odblokuje nam dostęp do na przykład burzowej jaskini. I to ona przeprowadzi nas przez te wszystkie kroki, które musimy wykonać, żeby dotrzeć do Króla Burzy, czyli finalnego celu. Jesteśmy w rejonach, w których byliśmy półtorej roku temu.
I to jest nasza wioska jakaś?
Nie, to jest burzowa wioska wygenerowana przez grę LEGO Fortnite. To jest wioska, w której mieszkają N P C-ty. To jest wioska, która umożliwi nam zrobienie... Co?
Ulepszyć wioskę trzeba na dziesiąty poziom.
Tak, trzeba. Rzadką metalową kuszę i trzech burzowych akolitów. Stworzysz rzadką metalową kuszę, a ja pójdę po... tego. Po tych wojowników burzowych. Widzę grubego, ale z burzowymi wojownikami. O, mam ich! Mam ich, mam ich, mam ich. Jest super. Tylko nie wiem, nie wiem czy trzech.
Ale ja chcę o inną kuszę, halo.
Dwóch chyba. Dwóch chyba tu będzie. Jeden.
O kurczę. Jak stworzyć metalową?
Jednego już zabiłem.
Niby.
No z metalowej płyty chyba. Tu jest Daigo. Ale no z Daigo ja się chcę bić?
No.
Gdzie jest ten Daigo? O tu.
Jeszcze raz.
O kurde, dobra.
Yy,
Dobra, chyba chodzi im o to, żeby stworzyć losową e, rzadkości niebieskiej kuszę.
O właśnie. O, słyszeliście?
nie ma żadnej metalowej, więc na pewno.
Co dostałem? Hukowa. Dostałem księgę run burzy! O! Zdobyliśmy nowe enchanty, dawaj mi to. Ja to muszę odkryć dla widza. Zdobyliśmy nowe enchanty, tylko nie wiem jakie. Daj mi te potki. Jeszcze jedną chyba miałem, ale to później się rozliczymy z tego.
A, no tak, tak.
Wybierz schemat, tak. Mamy tasiemkę i robimy kuszę. Zaraz zobaczymy, czy o to im chodziło. O czym ja myślę. Więc idziemy w takim razie do craftingu, idziemy zrobić tą kuszę. Potrzebujemy niebieskiej kuszy, więc zrobimy ją z żelaza. I w tym momencie wiejski rynek powinien nam pozwolić na upgrade.
Tak, jest ukończone.
Dobra. Potrzebujemy kuźni run, czyli enchantingu. Potrzebujemy w takim razie łupacza kamieni. I potrzebujemy dziesięciu granitowych płyt.
Five minutes later.
Dobra, mamy płyty. Możemy postawić kuźnię run i postawmy ją tutaj. Dobra. I musimy jeszcze w prefer... A, okej. Musimy zenchantować dowolną broń. Czyli zenchantujmy losowo tą kuszę. Koniec. Potrzebujemy jeszcze tylko tego jednego burzowego wojownika. Idziemy go szukać. Potrzebuję launchpada. Gdzieś tu był chyba launchpad.
No ja mam tu jakiegoś typa, który mnie nawala. Mogę ulepszać, ulepszam.
Masz burzowego... A, masz burzowego akolitę, to ulepsz.
Ulepszyłem. Mamy dwadzieścia sztuk metalu.
I co teraz trzeba?
Yy, to mam. Trzeba zbudować piec i zbudować pojazd.
No to buduj piec, a ja się zajmę pojazdem. Musimy jeszcze stworzyć ten piec.
Chyba dwa już, nie?
Nie mamy tu wytapiacza. Ile kosztuje wytapiacz? Czekaj. Pójdziesz do jakiejś pobliskiej jaskini i wytrzaśniesz mi trzy wybuchowe rdzenie, proszę?
A ja mam dwa.
Idź do jaskini i znajdź jeszcze jeden.
Ja pierdzielę, no.
Pamiętaj, możesz skorzystać z mapy. Na mapie masz jaskinię.
Ja wiem, jakie kurde. Dlaczego, no?
Tu masz jaskinię. Po co tam idziesz?
Aha, bo mi w złą stronę pokazała.
Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty?
Widzę to tylko na razie szkielety. O, mam!
Znikam, frajerzy. Ha.
Dobra. No to fajnie, nie?
Idziemy. A. Nie mam te.
dziesięć,
Nie mogę pojechać.
dwadzieścia. Dobra, no i fajnie. To mi się podoba. Dobra. Okej. Dobra, to są te pąki. Tylko jeszcze, kurde, się rozglądaj pośród tego chaosu, gdzie one są. Dobra, trzy. Gdzie jest czwarte? O tam. Proszę. Jest, trafiłem! Musimy wrócić jeszcze tutaj. Po piąte. Ostatni już. Potrzebuję ostatniego. Gdzie jest? Musi tu gdzieś być. Tylko gdzie on jest?
To już się chyba nie wczytuje.
Mam! Dobra. No co jest? O, mogę go zestrzelić, dobra.
A few moments later.
Jest dostępne ulepszenie. Ulepszamy i... Trzy mięsne zapiekanki. Weź kulę od Rafała. Biorę kulę od Rafała. Pięć durastali potrzebuję.